Miasto Wejherowo uhonorowane trzykrotnie w tegorocznej edycji ogólnopolskiego konkursu Modernizacja Roku. W tym roku na Zamku Królewskim w Warszawie odbyła się jubileuszowa 25. gala. Co roku jury, w skład którego wchodzą profesorowie, eksperci i znawcy z poszczególnych dziedzin, osobiście oceniają każdy obiekt, który przeszedł do kolejnego etapu. A było w czym wybierać. Zgłoszono bowiem 500 inwestycji, z czego 100 zakwalifikowało się do finału.
Ten konkurs jest bardzo profesjonalny i składa się z kilku etapów. Ten pierwszy, taki zupełnie pierwszy weryfikacyjny, to jest taki, że przesyłamy zdjęcia, czyli wraz ze zgłoszeniem przesyłamy zdjęcia i opis techniczny zrealizowanej inwestycji oraz ideę. Potem następuje weryfikacja przez komisję, ale potem następuje ten najważniejszy moment. Komisja, kilkuosobowa komisja przyjeżdża na każdą taką realizację, która się zakwalifikuje i każda ta realizacja jest oceniana w sposób merytoryczny. Więc jeżeli w tym roku mieliśmy wiadukt kolejowy, węzeł integracyjny, nawierzchnię, to przyjeżdżały osoby, które zajmują się tą dziedziną inwestycyjną, czyli specjaliści w tej dziedzinie i zadawane są naprawdę poważne pytania. Przechodzimy przez całą inwestycję, opowiadamy o całym cyklu inwestycyjnym, opowiadamy również o tym, jakie mieliśmy trudności, bo o to pytają.
Jedną z nagród była ta przyznana za tunel Kwiatowa.
Nie tylko doceniono to, jak dzisiaj wygląda ta inwestycja, ale również ideę, dlaczego ją stworzyliśmy. Pochwalono ten pomysł, że myślimy o tym Wejherowie, że jednak należy budować węzły integracyjne.
Wejherowo otrzymało również tytuł Obiekt 25-lecia za Filharmonię Kaszubską. Przyznano także nagrodę jubileuszową, która trafiła właśnie do Wejherowa za szczególne osiągnięcia i odniesione sukcesy w zakresie rozwoju infrastruktury miasta.
Na Zamku Królewskim w Warszawie miasto Wejherowo było odmieniane przez przypadki, podawane także jako przykład, z czego możemy być dumni, bo oceniają nas osoby z zewnątrz, profesorowie, inżynierowie, osoby, które w swoim wykształceniu są w stanie ocenić to, co na terenie miasta Wejherowa powstało. Szczególną nagrodą, którą otrzymaliśmy także, to nagroda za szczególne osiągnięcie i odniesione sukcesy w zakresie rozwoju infrastruktury na terenie miasta Wejherowa w tym okresie 25 lat.
Miasto w poprzednich latach również zdobyło nagrody, między innymi za zabytkowy budynek ratusza, salę historyczną, budynek MOPS-u czy chociażby park miejski. O tym, jak prestiżowy i niezależny jest to konkurs, świadczy chociażby patronat nad konkursem, m.in. ministra infrastruktury, rozwoju i technologii, klimatu i środowiska, kultury, dziedzictwa narodowego i sportu, głównego inspektora nadzoru budowlanego, dyrektora generalnego Lasów Państwowych, marszałków 5 województw, w tym pomorskiego, Polskiej Izby Budownictwa, Krajowej Izby Gospodarczej czy też Instytutu Badawczego Dróg i Mostów.